Siema, ja jestem Bartek. Dzisiaj mamy Megaboxa. Są dziś moje urodziny. Mam do otworzenia mega skrzynka, więc może coś dropnie, plus cztery małe skrzynki, bo na ostatnim openingu już otworzyłem dużo skrzynek. Plus jest kiełek. Jest kiełek, a więc są duże szanse na postać. W ogóle pokażę wam. Mam strasznie duże sz- szanse na, na legendę. Jeśli chodzi o legendę, to, no to to są strasznie duże szanse. Ale dobra, zacznijmy od małych skrzynek. Nic nie ma. Tu też nic. I tu też nic. W ogóle nie mam jeszcze żadnej postaci. <clears throat> Nie mogę trafić gadżetu i żadnego Star Powera, więc... Uwaga, nie ma nic. Dobra, i ostatnia mała skrzynka. I też nic nie ma. Jestem z, z, z moim bratem ciotecznym Arkiem. Napiszę mu, żeby e, teraz on otwierał, a ja potem e, będę otwierał Megaboxa. Otwieraj teraz ty, a potem otworzę Megaboxa. On też ma e, skrzynki. Czekaj, ile on, on miał skrzynek? E, siedemnaście skrzynek i jednego Big Boxa. <clears throat> Więc trzymajcie kciuki, że, że jemu chociaż albo mi się coś trafiło. No, już. Otwieraj. <clears throat> Dobra, będzie otwierał. Trzymam za ciebie kciuki, musi ci coś dropnąć. W, w ogóle on ma piętnaście tysięcy pucharków i no, dwie najlepsze legendy. I tego mu zazdroszczę. Dobra, trzymamy kciuki. Ale pamiętajcie, jeśli z Megaboxa będę miał sześć, to będzie znaczyło, że będzie nowa postać. I mam nadzieję, że będzie to kiełek, bo to jest polowanie na kiełka po prostu. Ale się cieszę. No, jak widzicie, raczej e, nic nie... Dobra, to słabo.
A dobra. Ja otwieram Megabox. Nie mogę się doczekać, nie będziemy grać żadnej rundy ani nic. <clears throat> Dobra, wezmę szczęśliwą postać. I dobra. Mega skrzynka. I dobra. Teraz, jeśli w prawym dolnym rogu będzie cyfra sześć, to znaczy, że jest postać. Nie ma. pięć. I uwaga. Nie. Ja się wkurzam po prostu na tą grę. Ja się wkurzam na tą grę. Nie. Dobra, to taki krótki odcinek, bo zaraz będzie, niedługo będziemy robić live'a, więc możecie wpadać na live'a, to, to od razu wstawię, więc mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, dzwoneczek dajcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i możecie pisać w komentarzu, co chcecie w następnym odcinku. Cześć!